Jednak pan się wstydzi za Kuchcińskiego, postanowił pan wyciąć tylko jedno nazwisko.
To jest pani jakby zdanie.
A czemu pan tylko Kuchcińskiego wycina?
Dlatego, że sam nie jestem w stanie nic więcej tutaj zrobić.
A.
I tyle, no.
Ciekawe.
Może biuro podróży to nie tylko Kuchciński, no ale wszystkich, tak?
Jakbym miała takiego kolegę w partii, to bym nie tylko go wycięła z baneru, wie pan, ale stanąłby przed sądem, bo to przyzwoitość tego wymaga.
Ma pani pełne prawo iść do sądu.
Panie Witoldzie.
Ale gdzie mam iść do Ziobry? On też latał tym samolotem.
Niech pani idzie do sądu swojego. Ziobro nie jest w sądzie, tylko jest, proszę pani, prokuratorem.
Ale takie zgłoszenia się robi na prokuraturę.
To jest lekka różnica.